Dobry, pierwszy filmik z głosem. Kupiłem sobie Plants versus. Zombies jeden. Otwieramy. Dobra. Nie wiem, czy to jest dobre. To pierwszy raz w życiu, gdy gram w jedynkę. O, o, dobra, tu też są jak w dwójce. Ej, dobra, to jest fajne, to fajne. Teraz. Okej. Tu co to za paczka? Ej, tu jest chyba, że będę miał skórkę odblokowaną od razu. Tak, do pieszotery od razu mam skórkę. Agent. Agent. Sub Premium Pack. O, dobra, drugi do tego. Będzie shooter? O kurde, co ty gadasz? Będę miał takiego gruszkę strzelca? Jest, następny gruszkę strzelca. Już wiem, kogo maksować na diamanta. Teraz będę miał takiego kaktusa. On też wygląda fajnie. Kaktusem nie gram za bardzo, ale... Tak, plazma, będę miał shootera, to go akurat znam. Widziałem na jakichś filmikach na YouTubie. Chyba nie ma plazmy Peashootera w dwójce. Tak mi się wydaje. Nie, a nie, nie będę miał. A jest! Ten cheatosowy. Algoat. Następny. Aha, dobra, rozumiem. Następny. Ta sama taka paczka? Nie. Aha. Jezu, tutaj zacząłem dopiero grać, już będę miał tyle odblokowanych, a to jest ostatnia. O kurde. Dobra. To tyle openingu. Nara.